Cześć, witam Was serdecznie. Chciałbym przedstawić Wam kolejną monetę z Prus Wilhelma drugiego, a jest to pięć marek. Zacznijmy od tego, że powiemy, jak to jest tak. Srebro, próby dziewięćset, waga dwadzieścia siedem gramów, ponad dwadzieścia siedem, już mi się tych setnych nie chce tam przy tego. Średnica trzydzieści osiem przecinek trzynaście milimetra, grubość dwadzieścia dwa przecinek sześćdziesiąt osiem milimetra. Jest to naprawdę ogromna moneta. Jak tu widzimy, jak w poprzednich markach, na przykład w trójkach, po pierwsze Wilhelma drugiego zwrócone w prawo, napis Wilhelm Kaiser Konger von Preußen, czyli Wilhelm drugi, cesarz i król Prus, mennica A, jak widać tutaj na spodzie, pod popiersiem, znaczy głową. Obróćmy sobie na drugą stronę. Oczywiście orzeł pruski z nominałem na spodzie Fünf Mark. Jest to moneta z tysiąc dziewięćset trzeciego roku. Ma taką skazę, że tak powiem. Jest tu jakoś uderzona w tym miejscu pod N F oraz ta dziewiątka, mam nadzieję, że złapie tutaj zaraz fokus. Dziewiątka jest też jakoś przytarta. Więcej takich mocnych uszkodzeń nie widziałem. Tu jeszcze jest, widzę teraz takie delikatne, ale takich, które się na, na pierwszy rzut rzuc-, oka rzucają, to nie widziałem. Ogólnie moneta w dobrym stanie. Nakład zapomniałem, ale był tam y, nieduży. Nieduży. A zresztą sekunda, ja sobie szybko nakład sprawdzę. Dobra, mamy to. Nakład tej monety to jest trzy miliony osiemset pięćdziesiąt pięć tysięcy z groszem, także no nie jest to duży, no ale nie jest też mały, nie? Yy, oczywiście wzorek oraz napis Mit Gott Os, że, czyli Bóg z nami. Jest tu na, na tym, na krawędziach. Dosyć ładnie się zachował. Tu właśnie w tym jednym miejscu, gdzie jest uderzony. Zaraz to znajdziemy, gdzie to było. Z tej strony lepiej to widać, tak tutaj.
Łapie się to na literkę U N S, na N-kę. Tutaj łapie trochę N-ki. Widać, że ta moneta jakby spadła komuś czy coś. Dla porównania wziąłem wam monety trzymarkowe z tym samym popiersiem. Można sobie zobaczyć, jaka jest różnica wielkości. Delikatnie to spróbuję położyć tę monetę. Także widać, o ile większa jest piąteczka. Ups. Naprawdę jest naprawdę duża. Jak ją dostałem ostatnio, no to <clears throat> to powiem, zachwyciła mnie wielkością. I mam tu jeszcze do porównania dwójkę, która widać sam, samo pudełko jest wielkości tej piątki. Myślę, czy to mi się uda otworzyć teraz tu w rękawiczce. No, ale nie będę się męczył. Dobra, jest za bardzo to zaciśnięte. Ale widzicie, jaka jest różnica w wielkościach tych monet. Mam nadzieję, że dałem to do zrozumienia, że jednak te piątki są naprawdę ogromne. I to by było chyba na tyle, bo moneta, jeżeli chodzi o wygląd, to wszystko nie różni się od tej trójki. No już tu dwójki to nie liczymy, bo to jest całkiem inna moneta. Bardziej okolicznościowa. I jedna, no najlepszy, najlepszy stan, jaką mam z tych takich starych monet, to jest ta. Oczywiście to samo na tyle, tylko że dwójeczka. To jeszcze na szybko trójeczkę wam pokażę. Jest to przebarwienie takie, aczkolwiek świeci się też ładnie. No i nasza nowa piątka, która teraz niedawno wpadła w tym tygodniu do kolekcji wraz z inną piękną monetą, którą też przedstawiam wam niedługo na filmie. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeszcze spojrzymy sobie detale. Lekko wąs jest tutaj starty jeszcze, tak bym powiedział. Tak jak się przypatrywałem. Włosy są w miarę dobrze, nie są aż tak wytarte jak ten wąs. Mi się wydaje, że ten wąs jakoś wyżej jest, bardziej wyżej albo jakoś bardziej przyszlifowany w tym miejscu.
No tak jak widać, ma tam swoje mankamenty. Aczkolwiek bardzo się z niej cieszę. Jest to pierwsza moja piątka pruska. Mam nadzieję, że nie ostatnia. Ostatnio ogólnie dużo ludzi nie wystawia tych piątek, a jak wystawiałem, no to ceny astronomiczne, takie jak dla mnie zaporowe, także jak jest okazja, to próbuję ją wylicytować. To by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i do następnej monetki. Cześć!